Siemanko, tu Kosior, witam was w kolejnym odcinku Pogadajmy na temat. Tematem, jaki sobie dzisiaj poruszymy, będzie na temat zarobku na nagrywanych materiałach. Więc przejdźmy do tematu. Tak, o ten audiolog nagrywam z tego względu, że dużo ludzi zarabia na YouTubie, a inni ludzie gadają, że to jest tak naprawdę złe. Ja w sumie chciałbym zarabiać na swoich materiałach, ale mam jeszcze 16 lat. A podobno, żeby zarabiać i otrzymywać płatność, trzeba zarejestrować się w usłudze Google AdWords albo Google AdSense. Lecz ja zarabiać chcę w taki sposób, żeby później nie było oszukiwania z pieniędzmi. Znaczy się hajsem, sorki. Bo wiele youtuberów bierze właśnie hajs z YouTube'a za filmy, za reklamy na filmach, linki i podobne. Ja myślę nad tym, jakbym miał 18 lat, czy nie zacząć wtedy zarobku na moich nagrywanych materiałach. Także piszcie mi w komentarzach porady i co uważacie na ten temat. Ja tymczasem kończę nagrywanie tego dosyć krótkiego materiału dotyczącego zarobku na filmach. A więc trzymajcie się, dzięki za uwagę. Trzymajcie się, cześć.